Witam wszystkich, moje nazwisko Michał Jankowski. Jestem specjalistą produktowym firmy New Holland. Zajmuję się maszynami zielonkowymi, w tym właśnie prasami zmienno, prasami zwijającymi, zmiennokomorowymi i stałokomorowymi. Na dzisiejszych pokazach chcielibyśmy zaprezentować prasy zmiennokomorowe typu Roll Belt sto pięćdziesiąt. W ofercie mamy prasy o rozmiarach, o maksymalnych rozmiarach beli sto pięćdziesiąt lub sto osiemdziesiąt, czyli Roll Belt sto pięćdziesiąt, Roll Belt sto osiemdziesiąt. Prasa ta charakteryzuje się funkcjami czy, czy rozwiązaniami, które nadal, na, idealnie nadają się dla rolników zarówno małych gospodarstw, jak i usługodawców, gdzie prawda, ten roczny obrót czy roczna ilość wykonanych bel przekracza dziesięć tysięcy bel, prawda, gdzie już wiemy, że, że nie jest to magiczna cyfra, spokojnie e, taką cyfrę czy dziesięć dwanaście tysięcy bel rolnicy osiągają w ciągu roku. E, prasy te charakteryzują się bardzo szerokim podbieraczem dwa przecinek trzydzieści pięć metra, dzięki temu nadaje się zarówno do e, zbierania wąskich pokosów, jak i pokosów szerokich, szczególnie po kombajnach e, sześcioklawiszowych, gdzie prawda, e, musimy e, objąć prawda, cały pokos za jednym, podczas jednego przejazdu ciągnikiem. Prasy te wyposażone są w bardzo nowoczesne rozwiązania, tak jak podbieracz szeroki, pięciorzędowy podbieracz, który ma zastosowane walce gumowe, można to tak określić, gdzie palec gruby, drut sześciomilimetrowy łączony jest za pomocą gumy z podstawą palców. Każdy podwójny palec ma za zadanie idealnie podbierać, zbierać materiał z pola. Dzięki zastosowaniu pięciu rzędów palców mamy jeszcze bardziej dokładne tak jakby czyszczenie pola, zbieranie materiału po to, żeby idealnie kolejny pokos mógł, prawda, rosnąć trawy bez, prawda, gnicia, bez zostawiania niepotrzebnego materiału na polu. Prasy te wyposażone są w układ docinania, czyli rotor z docinaczem piętnastonożowym. Każdy nóż jest zabezpieczony hydraulicznie, każdy nóż jest zabezpieczony sprężynami, także w przypadku, gdy jakaś przeszkoda czy, czy kamień dostanie się do środka, taki nóż jest, taki nóż się chowa, prawda? Po usunięciu zatoru ten nóż wysuwa się dalej, prawda, spełniając swoją funkcję docinania materiału. Prasy te, czy generalnie komora tutaj składa się z pięciu walców i czterech pasów. Dzięki zastosowaniu pięciu walców materiał jest zgniatany już od samego, prawda, rdzenia, tak? Ponieważ ruchome walce powodują to, że od samego początku formowania ten materiał jest idealnie dociskany, a po osiągnięciu rozmiaru osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu centymetrów ten zgniot jest przejmowany przez pasy, co jest, prawda, istotne Po to, żeby materiał zakiszał się tak jakby w, przez, w całym tak jakby przekroju beli w ten sam sposób, prawda, co ma wpływ na później na, na żywienie, na, na wydajność, prawda, krów czy, czy ilość mleka, które, które oddają. Pasy te są, prasy te są wyposażone w pasy cztero, w cztery pasy o szerokości dwieście siedemdziesiąt trzy milimetry. Pasy, które są kierunkowe, pasy, które mają, prawda, tak jakby zalane, oblane gumą sploty linek, które nadają tym pasom wytrzymałość, która liczona jest praktycznie na żywotność całej prasy. E, oczywiście pasy w przypadku uszkodzenia, przecięcia, czy, czy jeśli jakiś, prawda, element ostry dostanie się do komory, e, mają możliwość łączenia za pomocą spinek. E, taki wtedy odcinek uszkodzony jest wycinany e, i wstawiana jest tak jakby wstawka e, po to, żeby dalej mógł, móc wykorzystywać e, dany pas. Nie ma konieczności wymiany całego pasa, co znacząco obniża koszty, prawda, eksploatacji tej prasy e, przez, prawda, rolników. Jeśli chodzi o sterowanie, tutaj do wyboru mamy dwa, tak jakby dwie opcje. Model, monitor Bale Command dwa plus, który możemy agregować z każdym ciągnikiem, montując go w kabinie, dodatkowo w kabinie ciągnika. Poprzez ten monitor obsługiwane są wszystkie funkcje prasy, czy to kontrola zgniotu, czy, czy regulacja zgniotu, czy kontrola kształtu beli, czy regulacja ciśnienia miękkiego rdzenia, rozmiaru miękkiego rdzenia, czy regulacja, czy nastawa ciśnienia zewnętrznej warstwy, czy też, prawda, takie funkcje jak ilość owinięć siatką, czy, czy rozmiar samej beli. To wszystko regulujemy z monitora poprzez bardzo prosty interfejs. Praktycznie każdy operator tą prasę jest w stanie użytkować po krótkim przeszkoleniu, po krótkim wprowadzeniu. Drugim, drugą opcją wyboru monitora jest, to, jest wersja Isobus. W tej wersji mamy dwie opcje również bez monitora i wtedy agregując prasę z ciągnikiem, który posiada interfejs Isobus, jesteśmy w stanie agregować tą prasę z każdym, z każdego typu ciągnikiem, który posiada standard Isobus. Dzięki temu, prawda, znacząco przyspieszamy podłączanie, odłączanie, przepinanie ciągnika do, prawda, czy, czy maszyny z każdym ciągnikiem. Lub wersję z monitorem i wtedy mamy monitor IntelliView trzy, monitor dotykowy, kolorowy, które, przez który wszystkie funkcje obsługiwane są poprzez dotyk palcem na monitorze. Dzięki temu, prawda, ta intuicyjność, tak, prawda, przyspiesza pracę czy, czy zapamiętywanie obsługi przez operatora. Dzięki temu eliminujemy możliwość pomyłek czy, czy błędnej interpretacji pewnych funkcji, czy też samą prostotę, prawda, obsługi dla, dla każdego operatora Oczywiście więcej informacji mo- mogą Państwo uzyskać pod adresem strony w w w kropka new holland kropka com kropka p l. Tam też znajdują się wszyst-, cała aktualna oferta maszyn marki New Holland, zarówno produktowa, jak i broszury, specyfikacja techniczna, wszystko to, co jest istotne przy wyborze, przy doborze maszyny do swojej, prawda, produkcji.